Witajcie. No, ostatnio się wbiło chyba ten delikatny taki krótki kij w tym mrowisko, tym vlogiem. Tak jak niektórzy z was pisali w komentarzach. Ale ten odbiór nie był jeszcze taki zły. Spodziewałem się, że więcej będzie osób, które gdzieś tam będą robić aferę, że no jak to ja gadam, że się, że nie jest tak źle, jak jest tragicznie. No ale odpalę sobie ładowarkę, żeby trochę się grzała, bo, bo musimy trochę gdzieś tam popracować ładowarką. Niedużo, ale wiecie, niech się nagrzeje sobie. Tym bardziej, że u nas ostatnie dni to yy, no, mocne przymrozki. Dzisiaj gdzieś, nie wiem, z minus dwanaście w nocy było. Yy, w dzień ma być tam minus trzy chyba, najcieplej. Więc ciekawie nie ma. No a można by było teoretycznie myśleć, mamy piętnastego luty, można by było myśleć o, yy, nie o gnojowicy, <laughs> tylko o azocie. Znaczy no, to trochę coś tam wspólnego ma jedno i drugie, tak, ale o saletrze na przykład na rzepaki. Ale chyba yy, Podlaskie w tym roku znowu nie będzie miało wcześniejszego yy, pozwolenia na nawożenie azotem, niestety, bo, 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 bo te przymrozki mają się utrzymać jeszcze ponad tydzień. Halo? No to dobra, dobra. No, to na razie. No, dzwonił tato, bo pojechał po śruby rzymskie takie, jakby, no bo yy, zaraz wam pokażę. Zaraz jeszcze wrócę do tamtego tematu, ale skoro już przeszedłem tutaj, no to yy, mamy zmontowany już ten yy, ślimak, który zamówiliśmy tutaj. No i go chcemy podwiesić na dwóch linkach, jedna tam, jedna tu. Ale mówi, że pasy są w dobrej cenie, więc może pasami. Zobaczymy, jakie on tam pasy przywiezie. Do tego podajnika zaraz przyjdziemy, ale jeszcze wrócę do tego, że no Podlasie znowu nie będzie miało w tym roku wcześniejszego planu pozwolenia na nawożenie azotem. Nawet chociażby na te uprawy ozime, tak? Już nie mówię tu o innych uprawach. Bo dzisiaj mamy piętnastego lutego, a jeszcze cały tydzień ma być z przymrozkami w nocy, dopiero chyba we wtorek, w środę po tym, nie wiem, to będzie dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, coś takiego, temperatury mają wskoczyć w nocy gdzieś tam na dodatnie. Te walu-, pozycję i pewnie nie będzie tego wcześniejszego pozwolenia. A ym, jeśli chodzi o temperatury dzień, no to też jeszcze musimy poczekać z pięć sześć dni, żeby, no nie, przesadziłem, cztery gdzieś dni, żeby zobaczyć jakiś plusik na termometrze w dzień. I wtedy może będzie coś można myśleć. No ale zobaczymy. Na razie, yy, no wcześniej myślałem, że uda mi się w połowie, może lutego już coś tam z, z azotem ruszyć, ale najwidoczniej nie będzie to napisane. No szkoda, szkoda, bo można by było już coś tam rzucić delikatnie, yy, pod ten rzepak głównie, yy, czy tam pod pszenicę o zimę, yy, żeby no trochę koszta te zrobić, bo yy, się nie opłaca tak cholera. Jak jeszcze bardziej się nie opłaca, a swoją drogą yy, dzisiaj świnie, yy, dzisiaj no, ostatnie dwa dni chyba to yy, dwadzieścia trzydzieści groszy w górę, więc już nie yy, sześć pięćdziesiąt jak tak niedawno ludzie płakali, tylko już jest, yy, była jedna podwyżka, teraz druga i już jest gdzieś tak siedem trzydzieści. A tutaj mamy ten podajnik, o którym mówiłem. Proszę bardzo. Tak to wygląda. osiem metrów długości. Tutaj jeszcze, jak widzicie, metrowa przedłużka, ale na razie osiem. Montujemy na osiem. Taki był poprzedni i wystarczył. Więc pewnie ten też wystarczy, ale na wszelki wypadek wzięliśmy jeden metr więcej. Tak jak wspominałem, firma Adraf. No ale ym, taka, te wykonanie nie najgorsze, ale w takim stanie przyjechał, wiecie, poobdrapywany. No to tu obdrapany, to tutaj taki jakiś, no wiecie, no jak się zamawia nowy, to tam chciałoby się, żeby to było ładne, błyszczące wszystko, no ale mniejsza o to, to tylko podajnik ślimakowy. To, o to jest po prostu jest tragedia, to, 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 to takie cholera wie jakie, ale no dobra, to można sobie gdzieś tam przeboleć. Musieliśmy przerobić e, mocowanie na włącznik, jak widzicie, bo no nie pomyśleli, robi, zrobili fabrycznie na stałe u góry podajnika, no ten miejsce będzie gdzieś, nie wiem, na pięciu metrach może wysokości, więc no raczej kurde nie będzie jak włączać, więc musieliśmy zrobić e, niżej. No i zrobiliśmy tak, myślę, logicznie na tych śruby mocowane. To też powinno być robione, wtedy klient mógłby sobie to e, przekładać, tak? No a poza tym nie jest źle, silnik pięć i pół K W. Teoretycznie wydajność nawet do czterdziestu ton na godzinę, ale jak będzie w praktyce, to zobaczymy. Jak będzie nawet te trzydzieści pięć ton, to będzie bardzo fajnie. No i tutaj jeszcze dorobiliśmy takie mocowania, o których wspominałem, bo chcemy to albo na linki, albo właśnie na te pasy złapać i podwiesić go. No.
Dobrze, że ten warsztat w miarę jest e, e, ciepły taki. Jak tam trochę się nagrzewnicy włączy, to jest te, z, z, te sześć stopni to już minimum, nawet czasami dyszka jest. No dzisiaj tak pewnie do dyszki to byśmy nie osiągnęli, jak jest obecnie minus gdzieś tam dziewięć, osiem. Ehm, bo jest po prostu co, co w takie dni robić, bo normalnie to jak się chodzi, jak teraz chodzę z kamerą, to aż e, czuć jak w ręce ten mróz łapie. E, no i właśnie, jeszcze wracając do tego silosa, no tutaj będziemy musieli trochę pokombinować przy wkładaniu tego podajnika do silosa, bo yy, no on jest zapełniony. A tym bardziej, że wycie-, o, jakby zdjęliśmy, wyjęliśmy ze środka ten yy, rękaw na, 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 na podajnik, bo no tam po prostu troszkę i zaciekało, czy coś tam by-, bywało tak, tylko że wtedy było inaczej trochę, no to też teraz tak nie będzie. Yy, ale i te rękawy jakieś tam, no nie są aż tak konieczne. Yy, też nie wyjęliśmy całego, tylko wyjęliśmy końcówkę jakby, więc, bo zawsze jest problem z czyszczeniem tego kanału w środku, a tak zostawiliśmy tylko połowę w lot i no mówię, właśnie będzie problem z wsadzeniem, bo jest po środku, po prostu w środku ziarno, ale nie ma problemu, jest plan taki, żeby podstawić przyczepę i wkładając po prostu ten podajnik, e, uruchomić go i on sobie na tą przyczepę wyrzuci ziarno i jak już osiądzie na dnie, no to wiadomo, będzie można go wyłączyć i, i wtedy umocować. Także na wszystko zawsze znajdzie się jakiś sposób, tylko trzeba myśleć. Ostatnie roboty nie dokończyliśmy, bo jak widzicie nie ma podajnika, a przez weekend zobaczcie, jak u nas się zrobiło bialutko. Także kolejny minus, jeśli chodzi o te nawożenie, ale e, o tym później albo na inny vlog. A tutaj mamy jedną, jeden hak przygotowany, bo będziemy jednak pasami spinać, przynajmniej taki jest na razie zamysł. A tam u góry możecie zobaczyć drugi, tak? No. A ja odpalam siedemset. Dzisiaj będziemy mieli skrobaki też, ale to tak jak też na, na inny y, vlog temat. O. Ciekawe jak nam odpali. Czekam aż się nagrzeje. O. I próbujemy. Eee, no. Nie jest źle. A odpalam, bo jak mówiłem wcześniej, chcemy przyczepę podstawić, żeby ten, jak będziemy ten podajnik wsadzać. Na talerzówkę e, odczepię do warsztatu, bo dzisiaj pewnie, no dzisiaj to nie, ale jutro będziemy te skrobaki kończyć. Tak jak mówiłem, <laughs> jak się pomyśli, to wszystko da się zrobić. Mamy tylko odwrotne obroty teraz na silniku i będziemy go właśnie Tam zmieniamy obroty i będziemy go odpalać i pomału wsadzać. Wiecie, on będzie sobie wybierał te ziarno, będzie się zagłębiał, aż osiądzie na spodzie. E, stąd też ta przyczepa przygotowana. E, no i tak to mniej więcej wygląda. Najgorzej to było, wiecie, wsadzić go w ten rękaw, ale już jest zaaplikowany, że tak powiem, i można kombinować dalej. Tam jest tylko problem, bo jak teraz będziemy go opuszczać, to żeby ta osłona przeskoczyła nam pod łapę, to by było luks. Chociaż jak on teraz zaciągnie trochę zboża, to on sam się wciągnie do środka i, i będzie większa przerwa między łapą a osłoną. Więc no nie mam jak tego nagrywać, wiecie, bo tutaj jest kocioł, latamy, tutaj kombinujemy. Ale finalny efekt już wam pokażę później. A tak finalnie to wygląda. Podwieszone na dwóch pasach, tak jak mówiłem. Jeszcze musimy porządek tylko zrobić z przewodem zasilającym. No i myśleliśmy, że on się bardziej dla nas schowa, ale on jest bardziej na pionowo, z czego mniej troszkę wchodzi go do środeczka. No i wystaje nam więcej, więc albo przesuniemy ten włącznik, albo, no nie wiem, coś z nim pewnie zrobimy, żeby było poręczniej włączać. I co? Sprawdziliśmy nawet wydajność. Nie mamy go otwartego jeszcze do oporu. Jeszcze troszkę tam chyba możliwości jest, żeby zwiększyć prześwit tej osłony na dole, w środku. Ale zmierzyliśmy przed chwilą w minutę czasu dziewięćset dwadzieścia kilogramów, no liczmy dziewięćset, czyli w godzinę czasu pięćdziesiąt cztery tony, więc wydajność zajebista. No tam w specyfikacji technicznej jest czterdzieści ton, no ale to może jest na pionowo podawane, a tutaj jest jednak po taki stopień nie za mocny tego wysypu, także może to zrobiło robotę. No i pięćdziesiąt cztery tony, słuchajcie, no to jest co, trzydzieści minut i mamy tira załadowanego. Jak jeszcze w międzyczasie dużo to jest hali, to w dwadzieścia minut nawet szybciej się wyrobimy.